Dzisiaj znajdujemy się na otwarciu nowego salonu Mototrip Polaris Kraków.
Który również jest połączony z eventem premierowym pokazującym nowego Polarisa RZR Pro R w edycji 2025.
Dzisiaj chłopacy z Mototripu dokonali niesamowitej roboty. Przygotowali salon w piękny sposób, zamówili pyszne jedzenie, mamy unikalnego barmana i przede wszystkim sprosili ponad 100 gości tutaj i razem wszyscy się bawimy i spędzamy super wieczór.
Ludzie kochający offroad, adrenalinę, a także motorsport w tym fantastycznym polarisowym wydaniu.
Wspaniała atmosfera, fajni ludzie, zapewne wiele, wiele ciekawych rozmów i pewnie jeszcze więcej wspólnych wyjazdów. To o to chodzi w tej społeczności.
Mototrip to cudowna rodzina motoryzacyjna. To nie są zwykli ludzie, którzy pracują od poniedziałku do piątku. To ludzie, którzy mają benzynę we krwi.
Najnowszy Polaris RZR Pro R ma ten sam silnik, czyli wolno ssący silnik o mocy 225 koni mechanicznych, ale ma kilka bajerów, takich jak chociażby wentylowane i grzane fotele. Tego wcześniej nie mieliśmy, to poprawia komfort jazdy. Poprzedni Polaris już był szybki, ten jest równie szybki, ale nieco bardziej przyjazny w takim codziennym użytkowaniu, więc sam nie mogę się doczekać, kiedy wsiądę za kierownicę tego pojazdu.